Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku wszystkim dobrze znany Fiat sto dwadzieścia sześć. Tutaj w wersji Elegant. Egzemplarz z dziewięćdziesiątego ósmego roku i nie chciałbym tutaj jakoś przedstawiać szczegółowo historii tego samochodu, bo w polskim internecie jest już chyba wszystko na ten temat. Dzisiaj z racji tego, że mój filmik o kosztach eksploatacji Fiata Punto drugiej generacji cieszy się dość dużą popularnością, chciałbym trochę przybliżyć kwestię kosztów utrzymania takiego w dzisiejszych czasach już raczej weekendowego pojazdu. A skąd w ogóle motywacja, żeby taki samochód remontować i utrzymywać? No, powodów jest kilka. Po pierwsze, jest to pamiątka rodzinna, bo od samego początku, od roku dziewięćdziesiątego ósmego ten samochód jest w mojej rodzinie. Po drugie, uważam, uważam się za e, miłośnika marki Fiat, tak więc najpopularniejszego, najbardziej dostępnego w Polsce klasyka nie mogło tutaj zabraknąć w mojej kolekcji. No, trzeci powód to też e, na pewno ten remont e, dał mi dużo satysfakcji i takiej pewności siebie pod względem mechanicznym, bo na początku trochę się tego bałem, ale potem wszystko się jakoś poskładało i udało się więcej rzeczy naprawić niż zepsuć. Tak więc z tego powodu jestem jak najbardziej zadowolony. No i ostatni powód to jest taki jak tutaj na załączonym obrazku. Sobotnie popołudnie, ładna pogoda, bez pośpiechu można się delektować przejażdżką Nie ma tutaj parcia, że zaraz się spóźnimy do roboty, bo, bo zaspaliśmy. Po prostu joyride. W latach siedemdziesiątych na pewno popularny Maczan był uznawany za bardzo ekonomiczny pojazd. Bo w czasach, gdy syreny i duże Fiaty potrafiły palić ponad dziesięć litrów, a gdy maluch przy oszczędnej jeździe, yy, potrafił zmieścić się w sześciu, na pewno był super ekonomicznym i ekologicznym pojazdem. No, w dzisiejszych czasach wygląda to zdecydowanie inaczej. Tak więc zapraszam na podsumowanie kosztów eksploatacji i remontów tego oto samochodziku.
W takiej tabelarycznej postaci chciałbym przedstawić koszt eksploatacji prezentowanego malucha w odniesieniu do Fiata Punto, którym poruszam się na co dzień. Spalanie tych samochodów jest na podobnym poziomie. Maluch to sześć litrów, Punto delikatnie więcej, sześć piętnaście. Jest to liczone w ten spo-, jest to liczone w ten sposób, że całkowity przebieg w danym roku jest odniesiony do ilości litrów, e, zatankowanych na stacji. Nie jest to może super dokładny pomiar, bo wiadomo, czasami tankuje się do pełna, czasami trochę mniej. Ale z racji tego, że jest tych pomiarów dość dużo, uważam to za, e, dość dobre uśrednienie. No i tak jak tutaj mamy taki współczynnik, koszt przejechania kilometra w Puncie i w Maluchu w zależności od, e, środków, e, przeznaczonych na paliwo jest podobny, ale jeżeli weźmiemy sobie całość eksploatacji, czyli serwis, e, ubezpieczenie, inne tego typu rzeczy, Punto to jest czterdzieści pięć groszy za kilometr, a Maluch w odniesieniu do remontu, który był przeprowadzony w dwa tysiące osiemnastym roku, no i z tym, że w, w tym aucie to głównie się coś spawa, e, lakieruje, m, wymienia się resory i tego typu rzeczy, no to koszt całkowity tej eksploatacji w odniesieniu do, y, przejechania kilometra to jest aż złoty siedemdziesiąt. No i tutaj pokuci-, pokusiłem się o taką, e, symulację. Wyliczyłem ten współczynnik, jest to po prostu, e, to złoty siedemdziesiąt maluchowe odniesione do czterystu pięciu groszy w Puncie. Jest to trzy siedemdziesiąt pięć.
No i przeskalowałem sobie Punto do tych kosztów eksploatacji większych. Wychodziłoby, że od dwa tysiące trzynastego roku nie zapłaciłbym wtedy tych czterystu siedmiu tysięcy, tak jak widzimy tutaj tą komórkę, tylko byłoby to prawie sto osiemdziesiąt tysięcy złotych. Zakładając, że w przypadku Punta sześćdziesiąt osiem procent kosztów to jest koszt benzyny. Mógłbym na benzynę przeznaczyć sto dwadzieścia jeden tysięcy ponad złotych. No i przy średniej cenie benzyny, którą tutaj sobie wyciągnąłem z tych wszystkich przejazdów, z tych wszystkich lat, mógłbym za to kupić dwadzieścia pięć tysięcy litrów paliwa. I odnosząc to do przebiegu sto pięć tysięcy, tutaj jest zaznaczony, sto pięć tysięcy przejechałem tym samochodem, mógłbym, mogłoby ten, ten samochód palić dwadzieścia trzy i pół litra paliwa, czyli jakiś po prostu kosmos. No i jeśli pomyślałbym sobie o jakimś takim daily samochodzie, który miałby koszt utrzymania na poziomie właśnie malucha, no to przyszło mi do głowy takie Ferrari pięćset siedemdziesiąt pięć z silnikiem V dwanaście z przodu o mocy pięciuset dwunastu koni. No i jak tak tutaj znajdujemy w internecie e, informację, że spalanie tego samochodu w takim mie-, mieszanym cyklu, czyli tak jak wydaje mi się tutaj przedstawiam, to jest około dwudziestu dwóch litrów. Czyli podsumowując, jeśli założymy, że takie Ferrari, e, też około siedemdziesiąt procent to będzie koszt paliwa, a reszta to, e, reszta eksploatacji. I jeśli przeskalujemy to do takiego poziomu utrzymania jak w przypadku malucha, to śmiało jest nas stać na tankowanie takiej tutaj bestii, e, z Maranello.
No i to już wszystko na dzisiaj. Tradycyjnie dziękuję bardzo, jeśli udało się wytrwać do końca. Zapraszam do oceniania, komentowania. Pozdrawiam. Cześć.